Każdym razie chciałbym, żebyśmy się razem rozwijali, rozwiązywali swoje konflikty w środku i żeby nie było nikogo ważniejszego, chyba że babka, matka i rodzina, niż ta drużyna. Dlatego wkurwia mnie, jak ktoś tu jest wyzywany, albo siedzimy na trzech różnych Discordach, bo ktoś przy kimś się czuje niekomfortowo.
No dobra, ale ja chciałbym tylko powiedzieć, że na przykład jak...
<laughs> Że co?
No ja czasami nie powiem coś i czasami to nie będzie śmieszne. W sensie no czasami tak sfejluję, nie?
No.
<laughs> I no i tam powiedzmy, że miałem tam jakiś gorszy dzień, no i dużo <laughs> failowałem.
<laughs>
Chociaż ogólnie to mnie lubią widzowie. Bo nawet jak były te ankiety czy coś, no to tam, no nieważne już. Ale przynajmniej tak mi się wydaje, że no mnie lubią w większości. No to jak na przykład ktoś dla mnie coś napisze bardzo niemiłego, czy dla kogoś innego, to ja jakoś nie czułem się specjalnie broniony. Ale na przykład jeżeli już chodzi teraz, tak jak powiedziałeś o Popa, to cokolwiek kurwa się zaczęło, no nie wiem, czy jak na przykład syn Pixela wymyślił, że mam 4 suty i jestem jebanym mutantem, to dlaczego ja się miałem tym przejąć w ogóle? Tak samo jak ktoś się przejął tym, że dlaczego, jak powiedział, że Popo je gówno, bo on na każdego coś wymyślił.
<laughs>
To czemu z tego jest robiony dramat i nie można się z tego śmiać?
Nie, ja ci...
A ja jak było coś o mnie, to jeszcze sam z tego zrobiłem żart, kurwa, który poleciał dalej.
Nie, oczywiście to jest też...
To jest dla mnie głupie. Nie rozumiem tego totalnie.
Ale to wiesz, to jest... Każdy ma inne przystosowanie. Ja też uważam, że generalnie Popo powinien, że tak powiem, się ograć z tłumem i samemu to zamienić w żart.
No tak.
W jakikolwiek sposób. Wiesz, ja też cię broniłem, Japczan. Czasami nie wiedziałem, czy ci odjebało, czy nie, bo to były pierwsze okresy i tak jak miałem pretensje do Holaka czy Lukiego, że za to, za co zostali zaakceptowani, wyolbrzymili dosyć mocno. Nie wiem, czy czasami nie udawałeś głupa. <laughs> Muszę tutaj tak...
Z czym?
No tak ogólnie mówię, czy czasami na przykład <laughs> nie udawałeś, więc ja nie wiedziałem, co się dzieje.
No.
<laughs> Ale jak...
Obrażasz mnie, czy mi mówisz miło? Bo ja nie rozumiem.
No teraz się obrażam, ale
Ale tak pozytywnie, czy nie?
no to ty mi musisz powiedzieć, czy pozytywnie, czy nie, czy mam rację w sensie. Chodzi mi o to po prostu, że
Bambi, kurwa, Bambi.
czasami być może zachowywałeś się głupiej niż wiedziałeś, że to jest słuszne, albo coś takiego.
No ja... No.
Być może, żeby zrobić content gdzieś, czy to u mnie, czy to u siebie. Na tej zasadzie.
Nie, jestem bardzo inteligentny. Tak naprawdę mam 200 IQ, kurwa, i encyklopedię w szafie.
No ale... <laughs> Nie, jeszcze o Bambiego uwierzę, kurwa, ale <laughs> niektóre rzeczy publicznie.
Nie, Bambi to była... Nie, Bambi z ręką na sercu, widzowie. Naprawdę, pomyliłem się z Murzynkiem Bambi. Bambo.
Nie no, ale Bambi to...
Z tą rymowanką.
Z czym, kurwa?
<laughs> No, mniejsza z tym już.
No chodziło o ten wierszyk, ale...
No, o wierszyk chodziło. Dla dzieci.
Oj, to co pisze Spiderowski Jesowicz, chciałem się jeszcze odnieść. Tak, to są rzeczy, które niektóre mogę mówić publicznie, a niektóre prywatnie i myślę, że to jest też sprawa, którą musimy rozwiązać z Patrykiem sobie na osobności. I być może też
No możemy iść na dół na Discordzie, nie ma problemu.
z Popem. No tak, to co Stasiek i Mrożon piszą. Nie pamiętam ile to ma. W każdym razie, no to jest sytuacja już prywatna, to jakby nie jest coś, co ja mogę tutaj wyciągać. Z paru względów.
No co to jest za Discord?
I co? No to są te żarty.
<laughs> No nie rozumiem.
Ale jakby, no nie wiem, to ma chyba z 1,5 roku, <laughs> ale <laughs> w każdym razie jakby uważam, że to jest sytuacja, którą ja powinienem wyjaśnić sam z Lukim i być może jeszcze z Popem. No w każdym razie to nie ma co tego tutaj wyjaśniać na streamie. To jest dokładnie ta sama sytuacja, o której pisałem, o której mówiłem wcześniej, że muszę to wyjaśnić z Lukim i dlaczego mówiłem, że jest jak jest. W każdym razie ja już się do tego odniosłem, że wyjaśnię to z Lukim na off-streamie, tylko nie podałem konkretnego przypadku. W każdym razie chodzi dokładnie o mniej więcej o to też, Luki.
A to o to ci chodziło?
Też ta sama sytuacja. Parę było takich sytuacji, o, może bym powiedział w ten sposób, no, za które ja i ty możemy się czuć winni, ale uważam, że powinniśmy to przedyskutować na off-streamie. W każdym razie, co?
To prawda, było. <laughs> Mówię, że to prawda, było.
No, w każdym razie uważam, że w momencie, w którym oficjalnie, w sensie nieoficjalnie, ale prawie że oficjalnie zawarliśmy jakiś taki pakt, że tworzymy grupę, te osoby tu są, nie bez powodu i tak dalej. Jakby od tego momentu uważam, że oficjalnie powinniśmy ukracać takie rzeczy i tak dalej.
No i po prostu nie uważam, że powinniśmy robić coś poza grupą, jako grupa, o, w ten sposób.
To ja ci powiem inaczej, kurwa. <clears throat> Bo ty się dziwisz, że my, kurwa, nie chcemy nic zrobić jako grupa. A jak się Japczan ze mną na statki umawiał kiedyś tam, no w tamtym miesiącu, czy kiedy to było, 2 miesiące temu?
No dawno już, no. Jeszcze jak.
To nikt, kurwa, nie chciał w nic grać. I Popo czekał zmutowany na drugim streamie na Tobiasza, żeby sobie ligę ten odpalić. Pytaliśmy go. No i chuj.
Ale to wiesz, Luki, to nawet nie chodzi o to.
Ale no daj mi dokończyć.
A daj mu powiedzieć, bo to jest cały wywód, to z
No daj mi dokończyć, bo
No dobra.
5 minut zajmie.
my się pytaliśmy normalnie, czy gra i tak dalej, i tak dalej.
No.
No i potem wyszła to fazmofobia, ja powiedziałem, kurwa, że co, że... Bo tam było pytanie, czemu z Popem nie gramy. Powiedziałem, kurwa, że no co, jak Popo na innym kanale...
No gramy, Boże. Jak zawsze się pytało o jakieś gierki, no to nigdy nie chciał zagrać. Dopiero jak zobaczył, no.
No i wytłumaczyłem na fazmofobię, o co chodzi.
No ale w Grida graliście razem, powiedzmy, no.
No dobrze, ale kiedy był grid, a wcześniej jeszcze, przed tym gridem? Rozumiesz, o co mi chodzi.
Ale ty nie rozumiesz, o co chodzi.
Dobrze, Luki, ale
Ty nie rozumiesz, o co chodzi. Ja powiem.
ja nie rozumiem, o co chodzi.
Tak. Chodzi o to, że jeżeli się powie dla Popa, czy zagra w Among Usa, to on nie zagra bez streama.
No.
Nawet jak nie ma szans. Ja nie mam problemu, żeby z kimś zagrać bez streama, no nie zawsze mam streama, tak? Ktoś chce w coś grać, ma streama, no to się idzie i pomaga, bo jesteśmy grupą, tak? Ale jak się kogoś pyta, kurwa, 2 miesiące pod rząd, a on nigdy nie zagra i nikt, to jest wkurwiające, już się nawet nie chce pytać. Tak jak Storlax mnie pyta, może Popa zapytamy. Kurwa mać, ile razy pytaliśmy i nie było, że ni chuja nie zagra, no. Mnie to wkurwia, jak Storlax tylko o to zapytuje, to ja aż piany dostaję. Bo on nie zagra bez streama swojego, teraz może by zagrał, bo jak to usłyszy, no to może zmieni zdanie, ale nie zagra bez streama, a jeżeli już gramy, to tylko jak on ma streama i on zaproponuje. Ja nie mam problemu z kimś zagrać, jak on ma streama. Nie mam problemu, czy z Wysockim, czy z Lukim, czy z Popem, czy z tym.
No tak, to prawda, że muszę przyznać, że
Ale jak go się o coś poprosi, to nie ma chuja, kurwa. Po prostu, no co ja mam błagać, kurwa? Żeby ktoś zagrał w grę jakąś ze mną i to nie mówię o grze typu Sea of Thieves, dobra, chuj, że 10 razy odmówił, ale jest, kurwa, Among Us się mutuje, jest twój stream, idzie na inny kanał zamiast ci robić content, kurwa, co go wypierdoliłeś do góry, wybustowałeś, tak samo jak i ja, w sensie jak i mnie.
ja jakby... Dobra, Japczan. <laughs> Ale poczekaj, poczekaj.
Ja tutaj dam powiedzieć, w sensie inaczej. Powiem coś. Ja nie wiem, jak wygląda chronologia Japczan od ciebie. Jak wygląda chronologia tych sytuacji. W każdym razie, wiesz, trzeba uwzględnić to, że być może jest coś pod skórą, czy to Popa, czy to coś, być może ma o coś pretensje do Lukiego.
Nie, ja ci powiem, jaka jest chronologia, póki mogę. Jak ja miałem więcej widzów przez pierwsze 2 miesiące, to Popo za każdym razem wchodził na Discorda, nawet jak nie grał, gadaliśmy. Jak Popo miał więcej widzów ode mnie, nie ma takiej opcji.
Ale czemu ty mnie mieszasz do wszystkiego, kurwa?
A Popo robi przegląd YouTube'a po kilka godzin i będzie miał więcej.
No Luki, no bo
Jak ja zrobiłem, miałem 9,5 koła wczoraj.
jakby sam powiedziałeś, że to prawda i tak dalej, no.
No dobrze, ale ja mówiłem o fazmofobii już, kurwa. A kiedy fazmofobia była? A przed fazmofobią?
Okej, ale dalej ci tłumaczę, nie wiem, jak wygląda chronologia.
A tym bardziej, Fazmofobia wyjebała do góry, no to raptem zaczęli grać i raptem pretensje, że ktoś nie zapytał. Bo było dużo ludzi, bo była fajna gra.
W dupach wam się poprzewracało wybustowane kundle.
<laughs>
Dobrze mówisz, dobrze mówisz.
No co? Chłopaki, ja nie ukrywam, że ja być może też niewiele wiem, a przynajmniej przez ostatnie 2 miesiące rzadko kiedy wchodzę na Discorda, jak nie streamuję sam. To już z własnych różnych pobudek. W każdym razie starałem się wchodzić, czy siedziałem na TeamSpeaku cały czas, kurwa, od tych 3 lat jebanych, także nawet jeżeli 2 miesiące nie wchodziłem, to tam chuj, ale powiedzmy, że ja trochę nie wiem, co się dzieje poza, a nie wiem, co się dzieje na waszych streamach ostatnio. Okej? W każdym razie uważam, że może dla Piotrka jest przykro z jakiegoś powodu podskórnego.
No.
Nie łączyłbym tego z argumentem ilości widzów, bo on jest... Nie uważam, żeby on był prawdziwy. A jeżeli jest prawdziwy, to uważam, że trzeba się udać do samego źródła i zapytać Piotrka, co o tym myśli i zapytać, czemu nie chce grać. Bo wiesz, może nie chce grać z jakiegoś konkretnego powodu, no. Ale dopóki nie spytasz, to wiesz, można wyciągać wnioski. Ja nie wiem, Japczan, czy doszedłeś do nich sam, czy ktoś cię nakręcił na takie myślenie, możesz mi napisać. Czy masz kompana do myślenia, że Popo nie wchodzi przez widzów? Jeżeli tak, to napisz mi. Ja się mogę domyślać.
I tutaj znowuż kontynuację tej sprawy rozwiążemy na streamie.
To może w ogóle wypierdolmy tego streama i...
No nie, jak ty mnie masz zamiar do wszystkich spraw wpierdolić, to ja zaraz ochujam przecież.
To może wypierdolmy tego streama i pogadajmy po prostu, co?
Luki, Luki, Luki. Nie, nie, no.
No zmutuj tego streama, kurwa, no.
Może zostać.
Ale nie, to po prostu można go
Ja zaraz ochujam przecież, kurwa.
Może zostać. Może zostać.
Ja idę zajarać, bo ja nie wiem, co się dzieje, kurwa.
No to słucham.
<laughs> O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że ja nie wiem, no trzeba pogadać z Piotrkiem. No ja nie wiem, co się dzieje na waszych streamach, no nie będę was oszukiwał, no nie wiem, co robi Japczan, nie wiem, co robi Popo, ale chciałbym, żebyście się dogadali, kurwa, ale uważam, że jeżeli będziemy podpinać i jeżeli Japczan ma takie myślenie, nie wiem, czy ma sam takie myślenie, czy ktoś go nakręca, tak jak mówię, to jest sytuacja bez wyjścia jakby, nie?
Elo.
I
Siema.
Cześć.
uważam, że sami się nakręciliście na takie myślenie i nie dajecie nawet szansy temu przez to, co mówicie.
No ale to jak pytasz kogoś przez 2 miesiące, to już nie chodzi o te myślenie.
I być może, ale zrozum Japczan, o co mi...
No chuj z tym powodem, no ale no.
Poczekaj. Ale o co mi chodzi, tak kurwa z punktu widzenia tego, jak ja was znam. Jeżeli wy myślicie w pewnym momencie, że Popo nie chciał grać, bo nie wiem, bo było mało widzów, tak? To wy jesteście nakręceni na takie coś i być może rozmawiacie z Popem w jakiś inny sposób niż zawsze, bo tak wam się wydaje. Być może rozmawiacie o czym innym na drugim Discordzie, ale dopóki nie przysiądziemy razem i nie pogadamy o tym, to się nic nigdy nie wyjaśni, bo jeżeli ktoś będzie miał jakiegoś bruda, kurwa, i będzie miał do kogoś pretensje, o których mówi gdzie indziej pozagrupowo, to później wspólnie, jeżeli temat nie będzie obgadany, to sami będziecie do siebie negatywnie nastawieni, kurwa. A ja nawet nie jestem w stanie z wami pogadać, jeżeli wy siedzicie rozjebani po trzech Discordach.
No nie wiem, ja się kurwa budzę, widzę, że Japczan se streamuje FIFA i solo siedzi kurwa na kanale, no to wejdę se do niego kurwa.
Nie, no to... Nie, Marcin, to nieprawda. My zawsze siedzieliśmy...
Inne osoby na drugim kurwa kanale.
Ale, że tak powiem,
Zawsze siedzieliśmy na tym Discordzie, tylko jak grałem ostatnio w Among Usa, to może i w Metina, to tydzień nas nie ma, to jest jedyne, co zawsze na tym Discordzie siedzimy.
Wiesz co, albo... No dobra, ale to już jest, wiesz...
A Metin już jest taki, że ja i Wysocki se gramy jak mamy chwilę, Luki prawie nie gra i po prostu i tak jak już gramy w Metina, to siedzimy tu i tyle. No my już siedzimy tu z powrotem. Tydzień nas nie było, bo graliśmy w Metina, stary.
Okej, no to w porządku.
Ja, no to wiedziałeś przecież, że w Metina gramy i Japczan gadał, że gildię robi na Japczanowni, no.
Ale czekaj, czekaj. No my gramy na innych Discordach, bo nie będziemy dawać dostępu ludziom, którzy tu nie powinni być na tego Discorda, a z nimi siedzimy.
No ja rozumiem, Wysocki. To już ten argument słyszałem. Kurwa, wypadło mi coś, co chciałem powiedzieć. W każdym razie, o!
No do mnie się przyjebać pewnie o coś.
No o Lukim właśnie chciałem powiedzieć. To, bo widzisz, to jest ten sam argument, co ja słyszę od Lukiego, kurwa, że Luki mówi, że mi się w nic nie chce grać, kurwa, albo ja nie chcę nic robić z nim. Czy to było rok temu, czy pół roku temu, Luki ma jakąś propozycję na gierkę i wyciąga błędny wniosek, że ja nie chcę z nim grać. A ja nie chcę z nim grać, bo gra jest chujowa po prostu, no. I tak jak było z tym Sign of Silence, ja wam powiedziałem, że gra jest chujowa i nie będę w to grał, już nawet jeżeli...
No i co?
Nie, my o fazmofobię, my nie prosiliśmy cię, żebyś to grał.
No i co? Powiedziałem ci coś?
My mówiliśmy, że my będziemy
Nie, to nie o
Nie no,
grać.
to chodzi. Chodzi mi o to, jeżeli ja mówię, że gra jest chujowa <laughs> i nie chce mi się w coś grać, dlatego że jest chujowa, to
ale...
No ale fazmofobia na przykład.
wiesz, to nie chce mi się grać dlatego, że gra jest chujowa, a nie dlatego, że nie chcę grać z Lukim.
No dobra, ale do czego ty dążysz, bo nie wiem.
Chodzi mi o to, że wyciągasz błędne wnioski z informacji, które masz na przykład. To nie jest tak, że ja nie chcę z tą grać, tylko nie chcę grać w chujowe gry. Być może Popo akurat się źle czuł. Nawet jeżeli się czuł źle miesiąc. Wszyscy jesteście jebanymi, kurwa, chłopami z komputera. Tutaj ludzie mają co najmniej 5 jakichś jebniętych, kurwa, klepek w głowie i do każdego się trzeba przystosować i zapytać. No. Każdy z was ma, kurwa, problemy psychiczne. Niestety ludzie z komputera są zjebani.
No dobrze, kurwa, ale to
I trzeba to wyjaśniać z bomby. Koniec, kropka.
dlaczego ty od razu się wpierdalasz, że ja szują jakąś jestem?
<laughs>
<laughs>
<laughs> No, Luki.
Pierwsze co, kurwa?
Ja też w pewnym okresie byłem, może przez chwilę. Pogadamy na offstreamie. Chciałbym, <laughs> poza tym, no mam argumenty Luki pewne, ale jakby tak jak ci mówię, no. Generalnym wnioskiem jest to, że idziesz zawsze tam, gdzie ci jest komfortowo, nigdy nie chcesz rozwiązywać problemów albo wymijasz temat. To jest największa rzecz, która mnie u ciebie wkurwia i to mogę powiedzieć publicznie. Jak chcesz to rozwijać na części pierwsze, to zrobimy to na offstreamie.
No dobra.
Co się dzieje?
No, w każdym razie uważam, że nawet jeżeli byście kogoś nie lubili, kurwa, nawet tutaj, to i tak to trzeba...
Ja lubię wszystkich.
Ja też was wszystkich lubię, kurwa. Z tym, że...
Nawet bardziej niż lubię. Przyjaciółmi jesteście moimi.
No przecież ja z Japczanem też, kurwa, ostatnie miesiące to tylko zakurwiam stream w stream. A później, kurwa, ty se streamujesz i zakurwiam z tobą stream w stream.
No dobrze, Luki.
No nie wiem, o chuj tu chodzi.
No ostatnio akurat nie gramy, bo nobisz w Ligę Legend, ale też jest fajnie.
No dobra, ale ja nie mówię o lidze już totalnie.
Ja rozumiem, Luki, ja rozumiem. Ja rozumiem. Super, cieszę się. Siedzisz tu, lubię cię, jesteś moim przyjacielem. Ale ja jestem po to twoim przyjacielem, żeby ci powiedzieć, co mnie w tobie wkurwia, żebyśmy mogli naszą przygodę prowadzić dłużej.
Dobra. To słucham.
I ja naprawdę robię to w dobrej wierze, a nie po to, żeby mieć do ciebie pretensje.
No, w każdym razie uważam, że problemy powinny być rozwiązywane tutaj na miejscu. I nie powinny być rozwiązywane teraz, bo tato wrócił, kurwa, to po 2 miesiącach pogadamy razem. Tylko sami się powinniście dogadywać, ale tak mnie nie ma. A już nie będę mówił kto i kiedy, ale ja słyszę, kurwa, od jednej strony słyszę co innego, od drugiej co innego. Czasami jedna osoba przy osobie A powie coś innego niż przy osobie B. Jakby to mnie wkurwia najbardziej. Uważam, że powinniśmy tu siedzieć i mówić wszystko, wiesz, bez żadnego...
A to pewnie też do mnie, kurwa, jakieś odniesienie.
<laughs> Oczywiście, że tak, Luki.
<laughs> Nie mogę, kurwa, z tobą. Przysięgam, kurwa.